Partnerem kanału jest grupa Flying Atom, oferująca możliwość kupna i sprzedaży kryptowalut w kantorach stacjonarnych i bitomatach na terenie całego kraju. Prowadzimy również sprzedaż złota inwestycyjnego. Zapraszamy.
I witam to gorąco w kolejnym programie Bitcoin Feniks Wróżenie z fusów. Mieliśmy dzisiaj już Dzień dobry Krypto. Teraz przechodzimy na wróżenie z fusów. Crypto Crew dodał nową audycję i teraz będziemy się zastanawiać po tym, co się dzieje na wykresie, czy będziemy mieć Dragonfly Doji, czy wejście w Quicksand. Jeszcze raz, czyli w te ruchome piaski Gaussian Channel. Za chwileczkę sobie przejdziemy do tego wykresu. Szkoda, że Polska no, nie do końca poradziła sobie w pierwszym meczu, chociaż po tej walce, po czerwonej kartce należy im się szacun chociaż za to, że do końca walczyli. Dajcie znać, co myślicie będzie dalej. Czy z Hiszpanią i ze Szwecją wygramy, czy, czy nie? Mam pytanie do Was o sentyment, jak myślicie. A my przejdziemy do właśnie tego wykresu, zobaczmy, co może się wydarzyć. Ja już przewinę troszeczkę dalej, bo już znamy tą historię właśnie tego Fly Doji Candle w tym przypadku i też Gaussian Channel.
The Gaussian channel. We're just about to print a brand new candle on
I właśnie mamy tutaj już niedługo nową świecę na tym Gaussian Channel, na tym właśnie wykresie jedenaście pięćdziesiąt cztery, pięciodniowe świece.
the five-day chart. We have the quicksand is active.
Mamy też tą historię z ruchomymi piaskami, czy z bagnem Gaussian Channel w momencie, kiedy czy to e, niciami świecy, czy samym korpusem wchodzimy w te właśnie rejony Gaussian Channel, to wtedy to oznacza no, nieciekawe momenty.
It's deadly. Basically, anytime that Bitcoin on the five-day chart has entered this Gaussian channel
I co to oznacza? Na tym pięciodniowym wykresie Gaussian Channel, kiedy Bitcoin wkracza z ceną w to właśnie pole, którą tutaj zaznacza na zielono,
from a downtrend, it's held us in there like quicksand for about, on average, one year.
trzymał nas w ryzach tego poziomu, albo nawet niższego, przez przynajmniej jeden rok.
And we've got five data points to suggest that this
Wiemy, że mamy pięć punktów zbiorczych na tym wykresie,
is in fact true. And again, on this channel, we're just looking at the facts and
a na tym kanale patrzymy tylko i wyłącznie na fakty.
back to the Gaussian channel. Now, the Gaussian channel, as we illustrated in our opening, we have this intense battle, right? We've got the quicksand, we've got the dragonfly,
Więc w tym wypadku albo patrzymy na Dragonfly Doji, albo na ruchome piaski Gaussian Channel.
and we're about to Print this candle,
Za jedenaście godzin dodrukujemy kolejną pięciodniową świecę, czyli ona będzie już kompletna.
right? Today, we're gonna be printing our new five-day candle. Now, there's a couple things to keep in mind. Yes, we've got the quicksand, right? And we've got our data points, five data points of when we entered a downtrend
I mamy tutaj właśnie te dane wcześniejsze, które sugerowały to, że za każdym razem, kiedy dotykamy tego Gaussian Channel,
into our quicksand, we remained in it for
jesteśmy tam dalej przez przynajmniej rok w niższych rejonach.
one year. What I want to remind you of, and this is a hidden secret amongst, uh, Bitcoin traders, is
I o czym chciałbym Wam przypomnieć, i to jest taki ukryty sekret po, pośród traderów Bitcoina,
when we go to the bottom below,
kiedy idziemy poniżej tej dolnej granicy Gaussian Channel,
price action below the Gaussian channel, we call that our golden zone.
mówimy na to złota zona, czy złota strefa
We made multiple videos back here calling it the best time of your life to buy.
zakupowa. I to jest chyba najlepszy czas w życiu na kupno Bitcoina, jeżeli w takich granicach się znajdujemy.
And by the way, this is when uh, the high majority of people will be predicting we're going a lot lower.
I wtedy też bardzo dużo osób mówi, że idziemy dużo, dużo niżej w tamtych rejonach.
Okay, same thing here with the
Tak samo tutaj mieliśmy z koronawirusem w marcu dwa tysiące dwudziestego roku. Przypominam, że przeżywalność tego wirusa to jest dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć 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 siedem, coś tam, coś tam dalej. Także grypa.
coronavirus. Uh, we called it the golden zone. A lot of people called it we're going a lot lower. So a lot of people sat on their hands. They said, hey, everybody's saying we're gonna go a lot lower. I'm gonna buy when we go lower.
I wtedy też ludzie właśnie mówili, że idziemy dużo, dużo niżej. Zobaczcie, giełda spada, wszystko spada, Bitcoin też spada.
But the key is, and this is not financial advice, when we go into the golden zone,
Ale kluczem jest to, kiedy idziemy do tej złotej strefy,
you better buy it with your eyes closed. Who
lepiej kupować wtedy z zamkniętymi oczami.
cares of the price? If we go into the golden zone, which
Oczami czy oczyma? Ktoś mi podpowie na pewno.
is below the Gaussian channel, which, by the way, right now is at twenty-two thousand eight hundred.
Gdzie teraz ta granica zamkniętych oczu i zakupoholików jest w granicach dwudziestu dwóch tysięcy ośmiuset dolarów. Jeżeli zobaczycie Bitcoina w tej strefie, nagle może to być dobra strefa do zakupu. Ktoś tam w komentarzach cały czas mówi, ej, zobaczycie w czerwcu któregoś tam będzie Bitcoin po dwadzieścia dwa tysiące. Mam nadzieję, że ta osoba dzisiaj zakomentuje również i przypomni nam o tej predykcji i czy nadal się jej trzyma.
That's when you'll have the most fear in the market, where people are saying it'll
I to jest to, kiedy mamy najwięcej strachu na markecie,
go substantially lower. So just, I
gdzie ludzie mówią, że idziemy dużo, dużo niżej.
want to start off with that point. And now let's get to the, the nuts and bolts of this, right?
This dragonfly can't, this dragonfly doji,
Przejdźmy też do tego Dragonfly Doji.
right? This has the power to reverse trend.
To ma moc, żeby odwrócić trend.
So what I expect to see over the next fifteen to thirty days,
Czego bym oczekiwał, żeby to wydarzyło się przez kolejne piętnaście trzydzieści dni?
right? The next three to six candles,
Kolejne trzy do sześciu świec na tym pięciodniowym wykresie.
right? I expect to see a bounce off of this. But,
Chciałbym widzieć odrodzenie albo naprawdę odbicie się od tych stref, w których jesteśmy teraz.
but here's where it's gonna get very interesting.
I wtedy to będzie bardzo interesujące, dokładnie wtedy, gdy,
Because if we do see a bounce off of here with
bo jeżeli zobaczymy właśnie odbicie się od tych stref
our, rever- our trend reversal candle, we have the Gaussian channel that's actually rising in price every day.
z odwróceniem trendu, mamy też Gaussian Channel, który też wzrasta z ceną Bitcoina.
So that's where the battle is really gonna heat up,
I to będzie nadal walka pomiędzy tą strefą Gaussian Channel, a tym, czy ta moc była zachowana tej wyłącznie świecy.
is because the Gaussian channel is moving up.
Bo tak jakbyśmy, widzicie, wchodzimy w te ruchome piaski na Gaussian Channel, myślimy, że one są na pewnym poziomie, a one nas łapią na wyższych poziomach również, bo ta cena nadal wzrasta wraz z Gaussian Channel, także ta walka będzie nadal w wyższych rejonach.
We should see a bounce from this, and who's gonna win.
I kto po prostu to wygra?
So here's the key.
To jest klucz.
Here's the key. We entered with a wick. We didn't enter with a body.
Ważne jest to, że na razie weszliśmy tylko w ten Gaussian Channel z nicią świecy, czyli z tym lądem, jak to, to mówimy, tak, odpalenia, a nie z korpusem. To jest ważne.
History tells us it's not really a big difference if we
Historia mówi nam o tym, że nie ma za dużej różnicy, czy wchodzimy w Gaussian Channel z nicią świecy, czy z korpusem,
enter the Gaussian channel with a wick or body.
bo i tak nas wciąga.
Now, some people had a small confusion with the in the in the last video, and they said,
Niektórzy mają troszeczkę, no, zdziwienia, kiedy mówimy o ostatnim wideo i pokazują tutaj te granice września dwa tysiące dwudziestego roku,
Steve, how about these pieces here with September, because
gdzie mieliśmy też zejście, zobacz, do Gaussian Channel nicią świecy,
we had a wick enter here, but this is entering from the bottom of the channel to the top. We're talk-
ale to jest po prostu wejście od dolnych granic tego kanału do wyjścia z tego kanału. Czyli tutaj mamy tak naprawdę, on mówi o tym, że mamy potwierdzenie wyjścia z tego kanału. W tamtym okresie mieliśmy.
talking about from the top
A nie mówimy tutaj o zejściu ze szczytu all time high do kanału z powrotem.
down to the channel. We're talking about a downtrend entering the, entering this channel.
Także chodzi o trend. Tutaj trend był wzrostowy, potem mieliśmy jeszcze raz sprawdzenie tego trendu, czyli zawsze CryptoCrew mówi o tym, żeby sprawdzić ten trend przynajmniej raz jeszcze, wtedy miejmy nadzieję, że nie wracamy. W tym momencie nie wróciliśmy, bo to był trend wzrostowy, a nie tak jak w tym przypadku to było all time high i odwrócenie tego trendu.
We're not,
I dotknięcie jeszcze raz Gaussian Channel.
not talking about an uptrend. Okay, so this was coming out of the Gaussian channel. This is going into the Gaussian channel. So there's five data points where we entered into the Gaussian channel from,
Więc dane zbiorcze, na których tutaj akurat działamy, to są te, które spadają od all time high powiedzmy do tego kanału, a nie je jeszcze raz testują po wyjściu w górę.
uh, from a downtrend. And that's the really the nuts and bolts of what we're looking at,
I to jest właśnie ta różnica, o której mówimy.
because make no mistake, we're in a downtrend right now.
Bo i tak czy tak przy tych ostatnich wzrostach jesteśmy w trendzie spadkowym.
Nobody can argue that. Those are just the facts in the
To są fakty na wykresie.
charts. And again, nobody can argue, but the wicks or the bodies of the candle has been irrelevant so far.
I tutaj korpusy, czy nicie świecy, nie ma to większego znaczenia w tym wypadku, bo i tak nas wciąga ten Gaussian Channel.
So the story becomes, is this going to be the first time
Więc pytanie, które należy sobie zadać, czy to będzie pierwszy raz, kiedy
in Bitcoin's history
w historii całego Bitcoina na tym Gaussian Channel,
that we entered the Gaussian channel
kiedy weszliśmy w jego rejony, nawet z korpusem czy nicią świecy,
with a wick from a downtrend
z trendu spadkowego
and we ignored it and went
i go po prostu zignorowaliśmy, czyli mieliśmy fake out na tych czterech punktach zbiorczych do tej pory.
back into a bull market,
Bo nagle Flying Doji, czy ta świeca wcześniejsza tutaj zadziałała o wiele lepiej.
right? So that's what we're looking at. And sorry, I, I misspoke. I said back into a bull market. We're technically still in a bull market.
Nadal technicznie pamiętajmy, że jesteśmy w hossie, nie jesteśmy jeszcze w bessie.
On our channel, we have two data points that
Na naszym kanale mówimy o dwóch punktach, które potrzebujemy do książkowej bessy w kryptowalutach,
we've been looking at for multiple, multiple years
gdzie mówimy o tym od wielu lat.
to enter a bear market, right? The two are price action has to be below the two hundred day moving average, which
A więc cena musi być poniżej dwustudniowej średniej kroczącej.
it is,
To mamy zaznaczone jako haczyk jest.
and we have to have a death cross
Ale musimy mieć jeszcze death cross na dziennym wykresie.
on the daily. Once we have a check mark for both of those,
W momencie, kiedy mamy potwierdzone te dwa zdarzenia, jesteśmy w bessie.
we're in a bear market. We only have one check mark, so
Na razie mamy tylko jeden potwierdzony wskaźnik.
we're still technically in a bull market.
Nadal jesteśmy w hossie.
So again, in the stock market, If you drop twenty percent,
A pamiętajmy, że w giełdzie ona się zupełnie innymi rzeczami cechuje. Normalna giełda, czyli S and P pięćset, nie wiem, giełda polska, WIG dwadzieścia, cokolwiek. Jeżeli dwadzieścia procent cokolwiek spada, aktywa spadają,
then that's technically a bear market.
wtedy technicznie mamy bessę.
If Bitcoin drops twenty percent,
A jeżeli Bitcoin spada dwadzieścia procent, to jest tak naprawdę nic.
it's just a normal Tuesday, right?
Normalny czwartek czy wtorek.
There's nothing phenomenal about that. So there's different, uh, scenarios with more volatile markets. That's
Więc mamy różne scenariusze w tym wypadku.
why we have those two data points that we look for. Now, here's what I'm gonna be looking for.
I teraz to, na co będę zwracał uwagę.
Over the next three, three candles to six
Przez kolejne trzy do sześciu świec, czyli piętnaście do trzydziestu dni na tym wykresie,
candles, how much of a bounce do we see?
ile wzrostu od tych granic będziemy widzieć?
Is it a true trend reversal?
Czy to faktycznie jest ten trend wzrostowy?
And how do we play with this level of forty-six thousand
I jak będziemy dzia- działać w tym poziomie czterdziestu sześciu tysięcy ośmiuset dolarów?
eight hundred, forty-six thousand five hundred? This level
czterdzieści sześć pięćset, czterdzieści sześć osiemset.
right here is gonna be critical. How do we play with that?
To jest krytyczny moment.
If we can hold it as support,
Jeżeli byśmy mogli to utrzymać jako linię wsparcia,
the next major level we're gonna have to play with is
następny poważny poziom, na który należy zwrócić uwagę, to jest pięćdziesiąt siedem tysięcy siedemset dwadzieścia pięć dolarów.
fifty-seven K, fifty-seven point seven K. Those are the two major levels I want you to draw on your
To są te dwa poziomy w przypadku naprawdę prowzrostowych rzeczy, które miałyby się tutaj wydarzyć, na które należy zwrócić uwagę.
chart. You know, we'll call it forty, we'll call it forty-six, we'll call it forty-six five, and we'll call it fifty-seven
Powiedzmy w skrócie czterdzieści sześć i pół i pięćdziesiąt siedem tysięcy.
seven. Okay, those, those are the two levels I want
Te dwa poziomy, na które będziemy zwracać uwagę,
you to watch. If we can hold level one as
jeżeli, jeżeli będziemy, zatrzymamy ten poziom pierwszy jako linię wsparcia, potem atakujemy pięćdziesiąt siedem tysięcy.
support, we're definitely gonna test this level. And if we can hold this as support, it's highly probable
I wtedy dopiero, jeżeli te dwa punkty będą zaznaczone, możliwe, że będziemy atakować all-time high.
we're gonna create a substantially higher high, meaning a brand new all-time high for Bitcoin. But it all comes down to the power of our trend reversal candle
Wszystko zależy od tego, czy wygra ta świeca, która może odwrócić trend,
and the power of the quicksand.
czy po prostu siła ruchomych piasków, albo no, bagna, w którym możemy się znaleźć z wykresami Bitcoina, czyli z ceną, która jest w tych rejonach.
If we get engulfed into the quicksand, it could be ugly for many, many months. So we want to avoid that at all costs, and it's all gonna come down to the next three to five candles
A więc w tym wypadku wszystko zależy od tych trzech do pięciu świec
that we print here on the five-day chart
na pięciodniowym wykresie.
for Bitcoin, and we will be keeping you up to date.
I będziemy wychodzić z kolejnymi update'ami. Także macie to w skrócie, bardzo szybko. Ja idę sobie jeszcze skuknąć na Hiszpanię. Mam nadzieję, że Wam to pomogło. Jak zawsze, jeżeli nie, oryginał jest dostępny. Tam też możecie po angielsku sobie śmignąć bardzo szybko. Zawsze dodajemy oryginały też. No i życzę Wam wspaniałego wieczoru. No i pamiętajcie, zostańcie z Bitcoinem.